A, w końcu impostor, widzowie.
Dobra.
Czat!
Zaczynamy!
To co, resecik szybki.
No i patrzyłem.
Dobra, trzy słupki.
Dawajcie inną mapę, no.
Nie patrzyłem.
A właśnie, inna mapa miała być, no.
Nie no, weź postać.
Nie patrzyłem, kurczę. Totalnie nie patrzyłem.
Cza?
To z czatem się jeszcze wam nie znudziło?
Wywalić
Powiem wam.
To było śmieszne akurat.
A, dzieją się śmieszki tutaj. Śmieszki, śmieszunie. Zobaczmy tylko, co robi Mandzik. Dobra, chodźmy stąd, zanim ktoś nas zarąbie. Myślę, że nikt już nie chodzi na respa, to jest w ogóle dobre miejsce, żeby się ukryć w razie W. I też idealne, żeby kogoś zabić, ogólnie rzecz biorąc. Zostało dokonane, tak mi się wydaje, zabójstwo. No i widzicie, nie zwracałem uwagi na początku. Nie zwróciłem totalnie na uwagi na początku, kto gdzie był. Ech, to tak.
O. Wreszcie to nie był Blaszka.
Ja sobie biegnę tam w dół w pewnym momencie. Mijam, na początku mijam Mandzia, potem mijam Kubę. Tylko że Kuba był bliżej i nagle patrzę ciało. Kuba, jak, dlaczego biegłeś od ciała?
Gdzie było ciało, przepraszam?
A gdzie było ciało, bo nie powiedziałeś?
No.
Gdzie w ogóle jest ciało? Czy to nie jest ważne teraz?
Yy, teraz nie jest to ważne, zaraz powiem.
A!
Kuba, gdzie jest Kuba?
Okej, okej.
Czemu biegłeś od ciała?
Nie mam pojęcia, bo nie widziałem żadnego ciała.
To inaczej, Kuba, skąd biegłeś?
Ja biegłem, czekajcie, żeby dobrze to powiedzieć. Ja biegłem od O dwa, dokładnie. Od O dwa biegłem na słupek i potem od słupka biegłem... Gdzie ja biegłem od słupka?
No.
Dobra, Kuba się zastanowi, a w międzyczasie ja tak kontrolnie.
No bo, dobra, a ty właśnie.
E, lokalizacje wszyscy końcowe.
Mandzio. Nie, nie, poczekaj, nie, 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 Mandzio, skąd ty biegłeś?
Po lewej...
Skąd biegłeś teraz? Jak cię mijałem?
Teraz?
Mhm.
Wybie wybiegłem z komsów, pobiegłem lewą stroną, zahacz...
Komsów? Poczekaj, komsy to są?
Komsy to jest komunikacja, tam gdzie się robi ten upload. Kliknąłem sobie upload, żeby był za sześćdziesiąt minut, poszedłem, zrobiłem słupek, raz go sfailowałem, zacząłem go robić po raz drugi, pobiegłem na prawą stronę, żeby zrobić lawę przy adminie.
A był, był reaktor. Czemu nie biegłeś do reaktora?
Bo wiedziałem, że ktoś pobiegnie. Jakby nikt nie pobiegł, to ja bym się ruszył na reaktor i sześćdziesiąt sekund, Bladii.
Tylko, że ci, wcześniej widziałem cię na kamerach, że w adminie byłeś. Nie szedłeś przypadkiem od admina?
No ale to było Bladii, kazałeś mi całą rundę powiedzieć, czy końcówkę, no.
No dobra, no dobra, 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 dobra. W każdym razie ciało było, jak się wchodzi do admina od strony tej dolnej. Środ-, no, lewa, lewe wejście do admina.
Mhm.
Tam było ciało, generalnie. I bieg...
Jak to lewe wejście, ma jedno wejście.
I nie wiem...
Dobra, panowie, ej, e, kto szedł na górę na reaktory w takim razie?
To jest ważne, no.
Ja byłem na reaktorze.
Ja byłem.
Ja szedłem, ale nie dobiegłem, bo ją Zrobiliście.
okay. Dobra, na dole został e, Masty Yoshi oraz Mandzio.
Ile osób zginęło?
No i Kuba.
Trzy osoby.
Trzy.
Oj, to ktoś ogarnięty musiał być.
No to na pewno nie.
Boberowy, dziękuję za subskrypcję. G G.
Brzmisz jak Blaszka, Yoshi, teraz.
W każdym razie...
E, Lokacja końcowa też.
Mandzio, Mandzio byłem, Mandzio, Byłem przy tobie prawie cały czas.
Każdemu się przyda lokacja końcowa.
Później.
Nie, to ja wiem, Yoshi, ja ciebie nie posądzam, po prostu mówię, że brzmisz jak Blaszka, ja tylko mówię.
O dwa. okay, dobrze.
E, końcowa lokacja jeszcze tak dla sprawdzenia, ja admin, Kuba?
Ja od tego słupka i według mnie biegłem w stronę dropshipa, bo nie zrobiłem zadania na samym początku.
Aha. Hunter?
Nie zrobiłem zadania na samym początku.
Ja byłem przy Yoshim po lewej stronie na dole.
Okej, okej. Zacha?
Ja na topce byłem.
I Yoshi, Yoshi po lewej stronie też, tak?
No tak, tak, przy i tak dalej.
Kuba... Gdzie ty byłeś, Yoshi, jeszcze raz?
Ja przy blisko O dwa byłem i tam, no, te, cały ten kompleks po lewej stronie na dole.
A, Kuba, ty gdzie byłeś jeszcze raz?
Ja od słupka według mnie biegłem do dropshipa, bo do dropshipie mam jedno zadanie, którego nie zrobiłem na samym początku.
No, jak ty nie pamiętasz.
Oj, Kuba. Mandzio, widziałeś go od przy słupku?
Tak mi się wydaje, że tam biegłem, ale mówię, ja ci, po, ja ci mówię, że ja nie do końca pamiętam,
Nie zwróciłem, nie widziałem go.
Kuba, mi się wydaje, że to jest Kuba, bo biegł od strony ciała ogólnie.
gdzie ja biegłem.
Tak luźno mi się wydaje, że to jest Kuba. Ale nie złapałem go na gorącym uczynku, ale wydaje mi się, że to może być on.
Super w ogóle, że Bladii mówi, a potem skipuje.
No?
Bo nie miałem pewności. To tak, nie jestem pewien, czy to był Kuba, ale bieg od strony ciała, więc duże prawdopodobieństwo jest, że faktycznie mógł to być Kuba. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że... Bo ciało mógł teoretycznie ciało minąć, to prawda, mógł. Ale jest duże prawdopodobieństwo, że to on zabił. I niefortunnie po prostu żeśmy na niego trafili. Taka jest prawda. Jest duże prawdopodobieństwo, że tak mogło to wyglądać. Jeśli faktycznie tak było, to złapaliśmy go na gorącym uczynku. Ja wiedziałem, że w moment, kiedy włącza się reaktor, to jest idealny moment, żeby kogoś zaciukać. No i akurat ktoś tam leżał sobie elegancko. Oj, Zacha. Może nie zdąży mnie zabić.
E, Okej. To ciekawe, ktoś niezłego Davida Copperfielda zrobił.
Co się stało, panie dobrodzieju?
E, znalazłem ciało lewy dolny przy antenie i co ciekawe, szapoba dla, dla killera, bo zrobiłem antenę, podszedłem do anteny, nic nie było.
Mhm.
Robię antenę, zrobiłem antenę i ciało zaraz było przy mnie. Wiem, jak to wygląda, panowie, aczkolwiek jestem pod wrażeniem umiejętności.
Nie no dobra, mógł, mógł nie zauważyć, mógł nie zauważyć.
No, bardzo ten...
Mógł, mógł, mógł ktoś przebiec obok niego, mógł nie zauważyć.
Um, aż się zdziwiłem, jak klikałem, powiem tak.
A gdzie jeszcze raz? Gdzie to było jeszcze raz?
Lewy, lewy dolny antena, ten labirynt, co robisz przy antenie.
Ja wiem, który.
Dobrze.
Może ci ktoś podrzucił po prostu ciało.
No, sprawnie to zrobił, albo tak się wczułem w ten labirynt, bo
Nie, po prostu ktoś...
Dobrze, Bladii.
jestem trochę tu zdziwiony.
Mm.
Tak?
Powiem tak, mnie tu dobro przekonuje, więc niestety chyba wiemy, jakie są dwa inne typy.
Trzy.
No, no ja widziałem, ja tak, no to ja powiem, co ja robiłem. Ja robiłem weaponsy i pobiegłem później do adminowego. E, mi, widziałem Huntera, który z adminowego wybiegał do góry.
Yy, Okej, a Hunter, co ty robiłeś?
Robiłeś weaponsy?
Mhm, tak, Hunter, robiłem weaponsy, nie było tam ciebie. No chyba, że teraz się dowiem, że jednak byłeś.
Tak, ale byłeś, yy, byłeś obok tej anteny w rogu, a w rogu po prawej stronie od, od tego słupka jest dziura. Czy jest jakieś połączenie?
Byłeś, Mandzio, byłeś przy antenie?
I czy jest jakieś połączenie między yy, weapon...
Hunter, wenty są na całej mapie tutaj.
E, Mandzio, byłeś teraz przy antenie?
Nie byłem teraz przy antenie.
Ja widziałem kogoś, jak wybiegał z prawego y, dolnego rogu, w sensie jak są weaponsy, jest ta y, antena, w sensie ten taki labirynt i tam jest obok y, went i ktoś z niego wyskoczył.
Z którego pro...
To ty widziałeś, jak ktoś wyskakiwał z wenta?
Prawdopodobnie tak.
Och, powiem ci, Hunter, brzmisz tak niewiarygodnie.
A w jakiej lokalizacji? Hunter, jeszcze raz, bo w jakiej lokalizacji niby to widziałeś?
To jest, to są y, te weaponsy, jest obok dosłownie po prawej stronie od tego, tego miejsca, gdzie się strzela z tych meteorytów, nie do tych meteorytów.
Jeszcze, jeszcze,
A, okej, okej, no wiem, wiem, wiem.
Jest, jest antenka i tam obok jest...
Ale to przy komsach na górze jest. Przy komsach, tam przy wejściu do komsów to jest.
jeszcze z... Zacha, ty co robiłeś w tej rundzie?
Elektryk. Naprawiłem światło, tam spotkałem Mandzia oraz Huntera, którzy polecieli w dół i miałem ich jako podejrzanych, bo udali się w tamte rejony, w których ten.
Ktoś, no to ktoś mógł zabić podczas wtedy, kiedy światło było zgaszone.
Potem y, siedziałem na security, potem leciałem na security i potem tankowaliśmy razem.
Ty, z... właśnie bo zastanawiam się, czemu drzwi zostały z... Właśnie ty wbiegłeś do pomieszczenia i drzwi się zamknęły. Może to akurat zbieg okoliczności był. Czyli to jest Mandzio i Hunter, jeśli Kubę źle skazaliśmy. Ty na kogo głosujesz?
No Mandzio.
To był Hunter, moi drodzy.
Ech, Huntera?
To jest jeden z tych, jeden z tych dwóch w takim razie, bo oni pobiegli w dół i wtedy Dobrodziej robił. Przy zgaszonym świetle musieli ubić yy, kolegę, który stał przy Dobrodzieju. To jest jedyne sensowne wytłumaczenie. Że po prostu, chyba że Kubę źle skazaliśmy yy, i wtedy po prostu, jeśli Kuba nie był, to może to być Hunter i Mandzio. No i po prostu oni, wiecie, pobiegli w dół. Zacha tu mówi, że pobiegli w dół. I po prostu przy zgaszonym świetle dziabnęli kogoś przy tym. Przy... Przy, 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 wiadomo przy czym.
Ua, to było dziwne, co nie? Wygodne warunki. Dobra, ja sobie chwilę pochodzę z Zachą. Wiadomo czemu. Dobra, pójdę tu szybko zalać. Szczerze mówiąc, poszedłem na Witalsy zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Żeby nie było sytuacji, że zaraz przerąbiemy. Wiesz co? Cztery osoby żyją? Nie, to jeszcze nikt chyba nie został zabity, tak? Hunter żyje i kto jeszcze żyje? Hunter? Tak, chyba wszyscy żyją. Hmm.
Dobry.
Bladii?
Mm, elo. To tak, Zacha, gdzie pobiegłeś, jak byłeś wtedy na Witalsach?
Na admina, zobaczyć tam mapki.
Ja sobie idę w lewo, bo poszedłem, chciałem wyjść i nagle znajduję martwego Huntera. Pudzian?
Y, co?
Co robiłeś w tej rundzie?
<laughs> Wino otwieram.
A jakie rzeczy robiłeś na dzisiaj w tej rundzie teraz? Co robiłeś ciekawego?
Eee, słuchaj, zrobiłem sobie tak, zrobiłem sobie temperaturkę trzysta trzynaście, zrobiłem sobie później, e, no antenę to zrobiłem, ale to po antenie robiłem, temperaturę. Później co robiłem? W dół pobiegłem z powrotem, bo miałem do zrobienia, no nie chcę wyjść ten dziad, no.
No niestety, dobrodzieju, ja praktycznie cały czas byłem z Zachą i widziałem, jak Zacha robił elegancko zadanka. A ty sobie poszedłeś jakby nigdy nic z Hunterem.
Okej. A ty co robiłeś, Bladeuszu, w takim razie? Bo tu już widzę, dokąd to zmierza i nie podoba mi się to.
Co robiłem? Dokończyłem zadanko z paliwkiem, a potem poszedłem na Witalsy, bo stwierdziłem, że może ktoś już nie żyje i będzie trzeba emergensa włączyć. I sobie tak siedzę z Zachą na tym emergensie. Siedzimy, nic się nie działo. I, pod, i nagle sobie jakby odeszliśmy, znaczy Zacha poszedł na tego admina, ja poszedłem dalej w lewo i nagle patrzę, ciało. Sobie leży przy u wejścia do admina.
Okej.
Wiesz co, Bladii, ja, a, y, y, Pudzian, ty na... <laughs> Dobro, ty naprawiałeś światło może, czy nie?
Okay. Nie naprawiłem w końcu. Wbiegłem tam, ale zdążyliście, bo już tam były jakieś osoby.
I była co najwyżej jedna osoba, bo ja cały czas z Zachą byłem na Witalsie.
Nie wiem, nie wiem kto. Nie wiem kto. Nie, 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 nie. Więcej niż jedna, więcej niż jedna, na pewno. To akurat jestem pewien. Nie wiem kto, ale na pewno więcej niż jedna.
Jak mogła być więcej, jak było tylko cztery osoby? Cztery osoby tylko żyły. Żył Hunter e, i ty.
No, jak są cztery, to mogą być jeden, dwa, trzy, chyba.
No a ja z Zachą cały czas siedziałem na Witalsach. Zacha może potwierdzić.
Okej, to kto tam jeszcze był?
Dobro, słuchaj, jesteś pewien, że były więcej niż jedna osoba na elektryku?
No chyba, no nie wiem, tak mi się wydaje, no.
Z Zacha, przecież dobrze wiesz.
Ja byłem pewien, że ja dobiegałem. Ja dobiegałem i wydawało mi się, że wiesz, no masz nałożone niki na siebie, no ale fakt faktem stu procent tego nie przykładałem.
Yy, Zacha, dobrze wiesz, że żyły tylko cztery osoby, siedzieliśmy na Witalsach. Nie mógłby, mogła być tam tylko maksymalnie jedna i dobrodziej osoba.
Hmm. A ty, Zacha, sprawdzałeś Bladiego? Bo on mówi, że ty jesteś niewinny, ale...
No właśnie, Bladii mi troszkę śmierdzi niestety.
No właśnie, bo mi tutaj wjeżdża trochę Bladeuszowa perswazja dziewięć tysięcy, ale tylko tak mówię, nie?
Dlaczego mi śmierdzi? Dlaczego ci śmierdzę? Zacha. Dlaczego śmierdzę? Patrz, dobrodziej przy, przy słupku, dobrodziej znalazł ciało przy słupku, nie widział i wychodzi na to, że po prostu zabił te ciało i zgłosił, no.
Bo jak tylko zniknąłem, to od razu był, za, był, był kill i ten.
No chyba, że Zacha tak to dobrze rozegrał, ale raczej nie.
Dobro, dlaczego
Ajajajajajajajaj.
Dobro, jakbyś walnął na światłach, to byś wygrał grę, nie?
ty zgłosiłeś Yoshiego? Dlaczego zgłosiłeś Yoshiego?
Jakby...
Dobro, dlaczego to zrobiłeś?
Dobrze,
Dlaczego, dobro?
Aj tam, dobra, dobra zagrywka była.
dobrze, Bladii. Wiesz co? Ja nie, nie widziałem, jak skończyłeś paliwko niestety.
Zmiana mapy.
Więc po prostu mi to tak śmierdziało.
A kto zabił, a kto zabił Yoshiego? Ty zabiłeś Mandziu?
Ja zabiłem Yoshiego.
Mandzio przy nim.
Zabiłem przy dobrodzieju i dobrodziej go zgłosił.
Ale przecież tyle, tyle czasu ci dałem, Mandziu. Tyle czasu ci dałem.
A Hunter, a ty...
Ale ja, ja, ja uciekłem najdalej jak mogłem, dobro.
Tak?
A Hunter powiedział w ogóle o wencie, który nie istnieje, o osobie, która wyskakiwała z niego, która nie istnieje i był bardziej wiarygodny niż ja.
Nie, nie, wiesz co?
How comes?
Ja nie rozumiem, że, e, że diabeł może powiedzieć, że był e, kurde na ciele i potem robił trzy słupki i nie zostaje skazany.
Co?
Ja tylko mówię, że nie pamiętałem, gdzie byłem i kurde od
Pytanie.
A, no dlatego, że ja nie żyłem.
razu wywal Kubę. I
<laughs>
Przepraszam.
Nie, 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 to było...
najlepsze jest to, że wy, jak tylko mnie wywaliliście, to już wiedzieliście, że a jednak chyba nie wywaliliśmy
Wywal...
Nie, ale tam
jeszcze.
Ostatnia runda. Niestety nadal jesteśmy impostorem. Miejmy nadzieję, że nie zginiemy w ciągu pierwszych dwóch sekund.
Wow.
O, i rzucili się na taski. Chociaż Blaszka nie zrobił zadania, szybko odbiegł. Czy strategicznie byłoby mnie zabić tu? Być może.
Szybko było.
I
Aj, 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 dwa zabójstwa.
Oczywiście jest jeden słupek.
Dobra, to ja lecę, elo.
Cześć Hunter, fajnie było.
Dobra, fajnie było, Hunterek.
Fajna gierka, dzięki, fajny rozsadniaczek, więcej takich.
<laughs>
Zakwasów dostanę niedługo, nara.
Rip Total
Hej, hej.
Bladii, gdzie znalazłeś ciało?
Przy paliliwku.
Przy paliliwku?
Mhm. Ten, jak się schodzi z odrespa, pierwszy pokój, ten taki na środku, paliw, z paliwkiem. Tam by leżał e,
Ostatnio tak Mandzio mnie dziabnął w ostatnim e, pojedynku.
No, bardzo szybki kill ktoś musiał tutaj zrobić.
Oj, tak.
Oj, szybkość.
Blaszka, powiedz mi, co robiłeś w tej rundzie?
Na początku miałem kluczyk tam do góry.
Oj, byczku, już kłamiesz, nie zrobiłeś kluczyka, praktycznie wbiegłeś i zaraz wybiegłeś stamtąd, w ogóle nie zrobiłeś tego zadania.
Później- no bo ja jestem szybki.
Oj, Blaszka, kręcisz.
Ja Speedrunowcem przecież.
Nie.
A może szukałeś kluczyków i nie znalazłeś?
Nie, bla- Coś, Blaszka- Blaszka kręci.
Najpierw szybka misja, później Harry Potter.
Blaszka kręci w tym momencie, nie zrobiłeś kluczyka niestety, Blaszka.
No. Do Hogwartu.
Od razu nie zrobiłeś, od razu pobiegłeś, niby pobiegłeś na górę i od razu w dół pobiegłeś.
Zrobiłem kluczyk.
Blaszka jest zdrajcą, proste.
Dobra.
Nie, no no po prostu robiłem to szybko.
Blaszka, no nie zrobiłeś kluczyka
Bardzo
A sprawdzał ktoś, czy byłem w schowku Harry'ego Pottera?
niestety.
Nikt nie sprawdził tego, nie było mnie tam.
Książki też tak szybko czytasz, co?
No. Strasznie się sprzedałeś, Blaszka, no.
Harry Potter.
Blaszka, no taki magik z ciebie, że nie dość, że potrafisz zeskoczyć tak, żeby ci się...
No.
A nie, w sumie to nie. ale potrafisz
Niestety nawet-
Ale czy mamy jakiekolwiek inne podejrzenie jeszcze?
zrobić tak, żeby, ci, żeby ktoś zniknął.
No bo...
Ja, ja powiem wam tak, Blaszka nawet nie otworzył tego zadania, on tak jakby pobiegł w górę i w dół i od razu w dół pobiegł, a mówi, że robił kluczyk, więc to jest fake.
No, zrobiłem kluczyk, zdążyłem.
Nie, nie zrobiłeś, ziom. Miał jaki nie, total task nie wleciał, nic nie wleciało, poszedłeś sobie. Kiedy tam tłumy były. No. Jak dla mnie Blaszka jest zdrajcą jednym, natomiast...
Moim zdaniem nie.
A moim zdaniem tak.
No.
To nie on!
Lepiej- Lepiej
Nie ja.
To nie Ja.
Gimbusa trzy tysiące szukaj.
Natomiast y, kto jest następnym, nie wiem. Niestety.
Jak do tego doszło,
O ja.
O, dzięki dobrodziej, że jedyny we mnie uwierzyłeś.
nawet-
Spoko.
Ale Blaszka, ale Blaszka, jak inni mają w ciebie wierzyć, jak sam w siebie nie wierzysz?
Ja w niego wierzę, to wystarczy.
Ja, widzisz, to wystarczy, dobrodziej, Wystarczy.
Dobra, jednego mamy z głowy. Oczywiście jestem tak dziewięćdziesiąt procent pewny, że to jest Blaszka, więc zdecydowałem się go oskarżyć, bo specjalnie patrzyłem i dziwnie się zachował.
Towering.
Było widać, jakby powiedział, że nie robił tego zadania, to sobie tam poszedł tak po prostu dla jaj. No to może bym w to nawet uwierzył. Co nie, może bym wtedy w to nawet uwierzył, ale tak, to nie. Dobra, no nic. Zdrajcy sobie gdzieś na pewno biegają. Pewnie będą chcieli mnie odstrzelić, ze względu na błyskotliwość moją. Eee, no chyba, że się pomyliłem, no to wtedy gałgaństwo. Aczkolwiek wydaje mi się, że to był Blaszka.
Kurde, i co chwilę zamykają te rąbane drzwi. Czyli, nie wiem, pewnie jest ktoś ogarnięty, kto to robi zawsze. Znaczy, kto to robi po prostu. Bo powiem wam szczerze, że większość ludzi nie robi, jednak nie zamyka co chwilę drzwi. I atakuje głównie ten, i głównie atakuje w ciemności. I jest ze mną. Pudzian jest ze mną. Oj, dobra. No ja mogę tutaj sobie zalać paliwko, nie ma problemu. Mm, co tam jeszcze mam? Oj, Pudzian. Myślicie, że mnie zabije teraz? Nie zabił mnie. Więc, oj, Kuby, ale Kubie nie ufam. Pudzianowi nawet zacząłem ufać, bo tak wydaje się zaufany. Faktycznie, chociaż dziwnie się zachowuje. Ale taki niby zaufany, niby nie. Jest nagle mia- masny Yoshi.
Okej.
Dobry.
Dobry. Dobry.
Dobry.
Dobra, dawaj.
Kogo z nami nie było?
Ciało było na wejściu do, jak się wchodzi na początku tego tunelu do zamrażarki, tam przy laboratorium.
Od strony Meda?
Mhm.
No przy medzie praktycznie samym, tam jak jest te przejście, jak jest śluza. To tam było ciało.
Okej.
A kogo z nami nie było? Bo było strasznie dużo osób tam.
Mnie.
Eee, był, no gdzieś Yoshi sobie przyszedł później chyba. I nie było chyba diabeła.
Ta no.
No nie było, nie mówię, że nie było.
Tak, a tak poza tym Pudzian cały czas za mną chodził. Pudzian, co tam ciekawego wywnioskowałeś?
Patrzę ci na ręce polskim monitoringu.
No właśnie wiem, że patrzysz mi na ręce. I co tam ciekawego wywnioskowałeś?
Dobra, ja mam jedno kluczowe pytanie. Yy, takie dziwne trochę.
Mhm.
Mhm.
Czemu wy siedzieliście Yoshi z Pudzianem w elektryku i nie naprawiliście światła?
Ja naprawiłem światło, wypraszam sobie.
Co?
Nie no, jak nie naprawili światło, zostało naprawione.
Co? Ja naprawiłem. W sensie... Pstry...
Fakt, trochę nam dłużej zajęło, bo kurde, pstrykaliśmy jak dwa downy w
To
W sensie
dwójkę.
tak.
ja...
A, no dobra, to chciałem usłyszeć, to dziękuję, to mnie
Ja
Ja na przykład nie
to
zauważyłem
pstrykałem, bo
przekonało w takim razie.
taką, generalnie Pudzian praktycznie cały czas za mną chodził, więc ja
inni pstrykali ciągle.
No co, bo...
jestem, jestem przekonany, że...
Podejrzany masz movement, kolego.
No wiem, wiem, standardowo. Tak się jak w Dobrodzie jest tutaj raczej w pełni czysty. Yy, Kuba, Zacha, chyba chodziliście razem cały czas?
Nie.
Nie? To ktoś, kto chodził razem? No bo był ktoś. Zacha, z kimś chodziłeś cały czas.
Nie, ja chodziłem sam.
Nie chodziłem z kimś.
To może był, nie wiem, tak mi się wydawało. No bo potem w laboratorium było dużo osób.
Nie, ja zrobiłem ten. Jedyne co razem to jak Zacha pobiegł za mną, żeby zrobić e, reaktor, ale jak zobaczył, że ja idę zrobić ten prawy reaktor, to Zacha pobiegł na lewy.
Bladii, gdzie byłeś w trakcie alertu reaktora?
Nie wiem, nie mam pojęcia, kto zrobił ten.
Ktoś mi zamknął drzwi przy rakietce. Dobrodziej może potwierdzić.
To prawda, byliśmy razem zamknięci.
Okej.
Natomiast y, jednak pytanie, co robił diabeł?
Też widzia widzieliśmy, jak mijaliśmy ich w sumie.
A ja zaraszowałem questy i miałem gdzieś wszystkie alerty.
Zamy zamykał drzwi chyba.
Rush,
Ta, drzwi
Właśnie chyba zamykał drzwi.
rush to the jejo.
zamykałem.
Też mi się tak wydaje, że zamykał drzwi.
Zabijałem osobę i zamykałem drzwi, panowie. <laughs> Nie, no
To się miał...
Wenty
Generalnie
serio, zraszowałem, miałem totalnie,
szorował.
Przyznał się!
totalnie w dupie. Kurde, Kuba, tylko ty jesteś chyba takim tuchedem, żeby się przyznać, że jesteś mordercą. Eee, raszowałem sobie questy z dupy.
To było raz!
Nawet miałem gdzieś reaktor, miałem gdzieś światła, po prostu biegałem, zostały mi trzy questy do końca.
nie wiem, czemu diabeł jest mi strasznie podejrzany. Jakie zadanie robiłeś?
A to mnie wyrzućcie, to sobie ściągnę gierkę. A zrobiłem to minutowe, zrobiłem ten H dwa O po lewej stronie, e, zrobiłem download przy tym suwaku na środku, e, później coś jeszcze robiłem, nie pamiętam. Ja jeszcze widziałem chyba Kubę przy światłach też na górze, jak się mieliśmy, ale to
Kuba?
Byłem przez chwilę przy
wcześniej, no,
Nie wiem, diabeł strasznie jest
światłach na górze.
mijałem się z nim.
podejrzany. Ze względu na to, że my wszyscy razem byliśmy, a diabeła tam nie było.
No to go. No, mogłem się spodziewać, że mnie wywalicie koledzy i taki był plan w sumie. Idę ściągać gierkę.
Dzięki, Zacha.
A czekaj, kto, kto gra jako Pudzian? A.
To ja jestem.
Dobro.
Panią skóry nie sprzedam.
Dobrodziej, dobrodziej nie, dobrodziej jest czysty.
A, to sorry, dobra, w sensie...
Kurwa, niedobrze.
Misklik w sumie.
Dobra. Dobrodzieju możemy chodzić. Chodź, dobrodzieju. To tak, być może zostanę odstrzelony, ja nie mówię, że nie. Być może zostanę odstrzelony, zabity, nie mówię, że nie. E, wydaje mi się, że o dziwo Yoshi jest mocno podejrzany. Jakoś taka luźna sugestia. Dobra, chodź dobrodzieju, chodź dobrodzieju. Idziemy zadanko robić. <laughs> Tak, dobrodziej jest czysty. Cały czas patrzy mi na rękę. Eee, więc jako jedynemu tak naprawdę mogę mu w pełni zaufać. Jednak, gdzie on jest, to mnie ciekawi. O, jest Pudzian, chodź, idziemy. Ja pierdzielę. Rąbane drzwi. Hmm. Dobra. Dobra.
Kurde, no co chwilę po prostu. Dobra, chodź te zadanie zrobić, Zacha, musimy. Ja pierdzielę.
U!
Ciało. Gdzie?
Znaczy, nie chcę nic mówić, ale biegliśmy tutaj we trójkę i natrafiliśmy na ciało. We trójkę.
Kuba, co robiłeś w tej rundzie?
Ja?
Mhm.
E, w całej rundzie czy pod koniec?
Nie, w całej rundzie.
W całej rundzie. Pobiegłem do e, Decontamination, trochę się tam z wami szwendałem e, e, grupowo, e, nie robiąc tasków trochę, potem pobiegłem teraz na końcu rundy.
Pobiegłeś jak był ten reaktor?
zrobić. Jak reaktor, to ja byłem po prawej stronie reaktora.
Dobra, no byłeś. No i gdzie potem pobiegłeś?
I, e, i e, teraz byłem w... No po lewej tam przy kamerach. Poszedłem na kamerę, jeszcze nie dobiegłem do tych kamer, ale pobiegłem na kamerę.
Na kamerach hmm. był Yoshi.
No mówię, że jeszcze nie dobiegłem do tych kamer.
Ale to było dawno, reaktor był dawno już, reaktor był dawno.
A które ty leciałeś do tych kamer?
Ale nie, a nie, nie po reaktorze, w sensie, w sensie mówię, że pod koniec rundy by, pobiegłem w stronę kamer.
A,
I mam...
A skąd?
a gdzie, co robiłeś po reaktorze?
Po reaktorze pobiegłem z powrotem na dół, e, zrobiłem jakieś tam questy na po lewej na dole.
Jakie questy zrobiłeś?
Po lewej na dole zrobiłem e, wodę, pierwszy part i zrobiłem e, kogi, te w sensie te, co się kręci i miałem oba tam w tym tym.
To...
No te, te, te wajchy, co się kręci, co tam woda leci.
No mi się wydaje, że to jest Kuba, bo generalnie Zachę praktycznie cały czas gdzieś tam go mijałem.
Trzyma myszką tak ui! Przepraszam.
Praktycznie cały czas gdzieś tam był. Yoshiego trochę mniej, ale też gdzieś go tam mijałem. A ciebie, Kuba, praktycznie w ogóle nie było przez większość rundy. Nie wiadomo, co robiłeś.
A Bladiego ktoś potwierdzi, czy nie? No bo... Dzięki, Zacha. Zacha to zawsze na mnie chce zagłosować. Ech, Blaszkę, jak ty możesz tak od razu, przepraszam, ginąć? No ja nie mogę, no.
Nie no, Blaszka to zgałganie na maksa.
Ja nie wiem, ja mam takie rundy, że nie wiem, myślę jako impostor, a jednej rundzie normalnie jestem kompletną pepegą, co nie?
No.
Nadal w ciebie wierzę.
Dobra, to co panowie, zmieniamy grę, zmieniamy grę?
Ale dobra, nie ciągle
Tak, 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 agro, agro, agro.
Tak, zmieniamy grę.